Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Za nami tutaj widzimy wodę, więc o wodzie dzisiaj porozmawiamy, a konkretnie o treningu pływania w boksie. Jak to się przekłada, jakie ma korzyści. Ja mówiłem, że taki najlepszy trening okołobokserski dla pięściarzy to jest bieganie i swojego zdania nie zmienia. Posłuchajcie sobie zresztą na temat biegania właśnie w jednym z moich vlogów. Natomiast pływanie może być ciekawą dlatego alternatywą. Porozmawiamy o tym, jakie pływanie ma konkretne korzyści wymierne, jakie przełożenie na boks według mojej wiedzy. Pływanie nie jest tak popularnym treningiem ze względu na różne rzeczy. Przez wiele lat panowała taka opinia, że pływanie zabija dynamikę ruchu, że zabija siłę, że człowiek jest zbyt rozluźniony, że te warunki są zupełnie inne, naturalne niż te, które są w wodzie, więc to się nijak ma, a nawet skutki pływania są niekorzystne właśnie dla boksu. Teraz to się bardzo mocno zmieniło, a chyba pierwsze treningi takie właśnie w wodzie, o których ja słyszałem, poza oczywiście filmem Rocky, chyba Rocky trzy to był ten odcinek, w którym Rocky zaczął pływać i Apollo go do tego zmusił, Apollo Creed, ale tak już w realnym życiu e, słyszałem o dwóch pięściarzach, jednym z nich to był Tomek Adamek, gdzie bodajże Ronnie Shields wrzucił go do wody i kazał mu robić tych długości basenowych kraulem sporo, a drugi to był Władimir Kliczko, który budował swoją kondycję w wodzie i traktował basen jako alternatywę dla biegania, argumentując to tym, że no, w basenie nie obciąża stawów, a że był pięściarzem kategorii ciężkiej, to rzeczywiście te obciążenia podczas biegania mogły być ogromne. A wracając już do tematu i tak jakby porządkując to, to pierwsze, co na pewno buduje pływanie, to jest kondycja.
Wiemy, że ta kondycja wybiegana czy zbudowana na lądzie niekoniecznie przekłada się na tą kondycję w wodzie, natomiast odwrotnie już zdecydowanie tak. Oczywiście pływanie płuc nam nie poszerzy. No, do tego, żeby te płuca były szersze, musielibyśmy się chyba w południowej Ameryce i to w Andach urodzić. Tam wiemy, że Indianie na przykład urodzeni wysoko w Andach mają te płuca szersze. Natomiast na pewno możemy wyregulować oddech, popracować nad tym oddechem w wodzie, jakby zwiększyć wydolność tych płuc, zwiększyć, polepszyć układ krążeniowy, krążeniowo-oddechowy i to wszystko e, wzmocnić serce i to wszystko sprawi, że ten trening będzie miał korzyści, jeśli chodzi o naszą kondycję i jakieś tam przełożenie na kondycję w ringu. Oczywiście jest to też trening, każdy ruch jest treningiem, ale jest to trening specyficzny, no bo musimy cały czas pokonywać opór wody. Opór wody jest zdecydowanie większy niż opór powietrza, więc warunki są jakby trudniejsze dla nas. My nie jesteśmy rybami. Dla nas warunki w wodzie są trudniejsze niż warunki lądowe, więc warunki trudniejsze od, od razu budują no, nasz i charakter, ale też przede wszystkim możliwości fizyczne. Jeśli idziemy pod górę, to wiemy, że jest ciężej i buduje to nam lepiej naszą kondycję niż jeśli idziemy po terenie płaskim i dokładnie tak jest w przypadku wody, czyli jeśli pokonujemy opór wody, a jest to trudniejsze niż pokonywać opór powietrza, to logiczne, że wykonujemy większą pracę i to buduje naszą kondycję fizyczną. Ale w związku z tym oddechem, oprócz tego, że jest to zdecydowanie korzyść, jeśli chodzi o budowanie kondycji, to też budowanie tego oddechu w wodzie, czy uczenie się tego oddechu podczas pływania, w jakiś sposób nas uspokaja. Jest to udowodnione i to, że nas to uspokaja, jakby relaksuje nas. A ten relaks jest niezwykle potrzebny, żeby nasz układ nerwowy odpoczął w momencie, kiedy jesteśmy poddani tym, temu reżimowi bokserskiemu, reżimowi treningowemu. Wiemy, że boks niesie za sobą bardzo duże obciążenia psychiczne, więc tutaj jakby Korzyść płynąca z tego, że w wodzie się uspokajamy, że uspokajamy swoje myśli, uspokajamy swój oddech, o, odrywamy się niejako od sali bokserskiej, i, a i jednocześnie wykonujemy jakiś wysiłek, to, to jest naprawdę coś, co, co może być takim lekkim game changerem. Oczywiście, żeby boksować, trzeba boksować. Ja tu zdania nie zmieniam. Przede wszystkim liczą się ilość zadanych ciosów, reakcja na sparingu, odporność na ból, stres, siła uderzenia i tak dalej. Szereg tych rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy po prostu lepszymi pięściarzami. Natomiast ja tutaj mówię o pewnej alternatywie. Czasem każdy może mieć salę, dosyć sali bokserskiej, szczególnie że tych jednostek treningowych może być dużo. W przypadku profesjonalisty, powiedzmy, ja miałem jedenaście jednostek treningowych w tygodniu. Część to było oczywiście bieganie i siłownia, natomiast no, na tej sali, e, wyłączając na przykład trzy treningi biegowe, pojawiałem się, e, pojawiałem się osiem razy, tak? Więc to jest dużo. No i taka alternatywa w postaci basenu i pływania może być czymś bardzo, bardzo korzystnym dla naszego układu psychoruchowego. Następna rzecz to koordynacja ruchowa. Dlaczego jest tak ważna? Każdy, kto pływał, wie, że jeśli pływamy odpowiednio, to w pływaniu nogi pracują inaczej, ręce inaczej. Generalnie mm, takim najlepszym sposobem do tego, żeby budować kondycję, jest chyba pływanie kraulem bądź delfinem. I jeśli ktoś pływał kraul, to ten styl klasyczny. Jeśli ktoś pływał kraulem, to wie, że nogi pracują w jednym rytmie, a ręce pracują w drugim rytmie. Naprzemienne nogi pracują ciągle i to jest bardzo trudne koordynacyjnie. I budowanie tej koordynacji, no to później pomaga nam oczywiście zrozumieć nasze ciało. I ja to mówiłem w przypadku każdego ruchu, dlatego kiedyś pięściarze byli tak mocni, mimo że te treningi techniczne nie były tak zaawansowane, ze względu na to, że oni po prostu pracowali w dużej mierze fizycznie w Stanach Zjednoczonych, szczególnie gdzie ten boks zawodowy był popularny od dawna, no to ci pięściarze po prostu chodzili sobie na co dzień do pracy, bo z boksu nie byli w stanie poza nielicznymi jednostkami się utrzymać, a nawet te jednostki, które z boksu się utrzymywały, dopiero utrzymywały się to w, w tej finałowej fazie swojej kariery, a do tego czasu też wywodzili się z jakichś zajęć, pracowali na kolei, w stoczniach, w fabrykach, gdzie tego ruchu było bardzo, bardzo dużo fizycznego.
Stąd oni doskonale rozumieli swoje ciało, bo żeby nawet przerzucać worki cały dzień, to trzeba dobrze mieć ułożony środek ciężkości, dobrze izolować niektóre mięśnie, które odpowiadają za dany ruch w pracy, dobrze pracować mięśniami głębokimi, czyli wykonywać swoją pracę po prostu dobrze technicznie, swoją pracę fizyczną. Teraz to jest ciężko zrozumieć, bo tej pracy fizycznej jest zdecydowanie mniej, ale kto pracuje fizycznie, to doskonale, doskonale mnie zrozumie. Ja zresztą w młodości bardzo dużo pracowałem. Pracowałem przy rozładowywaniu wagonów na przykład, w, pracowałem w tartaku, gdzie te bale drewna nosiłem, więc jakby tam widziałem, że nie ci, którzy prowadzą się najlepiej, ale ci, którzy najlepiej robią to technicznie ze względu na doświadczenie w tej pracy, wytrzymują e, najdłużej. Bo ja chodziłem na siłownię, powiedzmy dobrze się odżywiałem, a tam pracowali ze mną ludzie, którzy e, od rana do wieczora pili sobie piwko, często nic nie jedli, ale albo jak jedli, to bez żadnej wiedzy na ten temat, po prostu jedli słabo i to, co, co im akurat wpadło pod rękę, nieregularnie, a byli w bardzo dobrej formie fizycznej, w sensie byli w stanie cały dzień pracować, przerzucać te rzeczy tam, ponieważ dobrze to robili technicznie. Teraz dopiero to zrozumiałem. I dokładnie tak jest z pływaniem. Zaczynamy rozumieć nasz ruch, ruch ciała, a pływanie jest o tyle trudne, że nogi i ręce pracują zupełnie w inny sposób. I, i tutaj te pływanie jest przez to korzystne, bo poprawia naszą koordynację ruchową. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o właśnie pływanie kraulem czy delfinem, a propos tej koordynacji ruchowej, poprawia to oczywiście, natomiast pływanie kraulem ma jeszcze dodatkową zaletę, czy delfinem, bo zwiększa nasz zakres ruchu, elastyczność mięśni. W momencie, kiedy boksujemy, strasznie ograniczamy naszą sylwetkę. Mamy taką bardzo zamkniętą, defensywną postawę, ramiona do przodu, robimy, robimy takiego garba. No jest to niezbędne do tego, żeby po prostu lepiej się chronić i mocniej zadawać ciosy. Tutaj pływanie nam rozszerza tą klatkę piersiową, zwiększa nasze zakresy ruchu, spowoduje, że nasze mięśnie są bardziej elastyczne.
Niektórzy twierdzą, że zbyt mocno pływanie rozluźnia te mięśnie i to może działać in minus, natomiast no jeśli te pływanie jest w odpowiedniej ilości, no to nie może nam wpływać niekorzystnie, może wpływać tylko i wyłącznie korzystnie. No ja byłem zwolennikiem pływania raz w tygodniu, dlatego że tych jednostek treningowych było po prostu zbyt wiele, żeby, żebym jeszcze więcej, więcej wcisnął tego pływania. Natomiast są tacy, którzy pływają dwa, trzy razy w tygodniu i też sobie to chwalą. Tak jak powiedziałem, to jest tylko zależy od tego, ile jesteśmy w stanie zmieścić tych jednostek pływania. Oczywiście więcej niż dwa, trzy razy w tygodniu nie ma sensu, no bo to, że to inne środowisko jest niż środowisko lądowe, to jest chyba oczywiste. No i żeby też nie było zbyt dużo tej elastyczności mięśnia w stosunku do, do jego mocy. Także tutaj rzeczywiście tych jednostek treningowych, jeśli chodzi o pływanie, nie może być zbyt dużo, no ale od jednego do trzech to, to myślę, że więcej ma pozytywów niż negatywów, także tutaj może spokojnie, spokojnie to pływanie polecić. A więc wracając po prostu do korzyści, jakie płyną z pływania, no to jest zwiększenie wydolności krążeniowo-oddechowej, to o czym mówiłem, rozwój siły i wytrzymałości mięśniowej, głównie ze względu na opór, który musimy pokonywać pływając, poprawa kondycji i elastyczności. Ta kondycja oczywiście też jest związana z, ruch, z ruchem długofalowym, czyli jeśli coś robimy w dużym wymiarze czasu, no to musi nam się ta kondycja budować, no a elastyczność, wiemy, że woda odciąża nam stawy, więc tutaj mięśnie muszą się rozluźnić, żeby, żebyśmy nie szli na dno i one dopasowują się do otoczenia, stąd ta elastyczność mięśnia wzrasta. Aktywna regeneracja i zmniejszenie obciążenia stawów. To o obciążeniu stawów też już mówiłem. I regeneracja, no to jeśli odpoczywamy psychicznie od sali bokserskiej, a wykonujemy jakiś ruch, gdzie wydzielają nam się endorfiny i poprawiamy krążenie, metabolizm, to oczywiście ta regeneracja nam wzrasta.
Redukuje stres i lepsze samopoczucie. Też potrafimy się pływając oderwać głową od wszystkiego innego, więc na pewno tutaj redukcja stresu następuje, a te endorfiny, wyrzut endorfin powoduje, że mamy lepsze samopoczucie. Także oczywiście moim zdaniem pływanie biegania nie zastąpi, ale jest świetną alternatywą w treningu okołobokserskim, także bardzo Wam to polecam.